Ta noc należy do szalonych i niebezpiecznych. Chcę dziś cieszyć się nią.
Tam było ciężko.
Spieszmy się.
I Kamil się bawi. I dziewczyny się bawią. I Toki się też bawi. Ja też tu jestem.
Oh, hot damn, this is my jam. Keep the party into the AM. Y'all don't understand. Make me throw my hands in the air, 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 air. Oh, hot damn, this is my jam. Keep the party into the AM. Y'all don't understand. Make me throw my hands in the air, air, air.
Coś tam wchodzisz w zakręty?
Staram się.
To jest chyba trudne, nie?
Chuj trudno. Po pierwsze musisz mieć, stary, zajebiście, ale to zajebiście dużą tolerancję dla twojego motocykla. Powiedzieć...
Chyba nas zaraz wyjebie, nie?
Coś się zaraz stanie, coś się zaraz stanie, o. Uśmiech.
Koło, koło, koło!
Chuj trzęsie w samochodzie, jak się.
Everybody else alone, in spite of the fact that some people still think that they know him, but fuck him, he knows the code. It's not about the salary, it's all about reality and making some noise, making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, Top's picking it up. Let's go. The hell is he anyway? He never really talks much, never concerned with status, but still even his
No i nie ma. Tira przed sobą.
Ciężko było to uchwycić.
Ciężko, bo musiałem zwalniać.
Tu, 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 tu. A się położył skubany.
No. Teraz to kurwa z 250 do minimum cyklików.
Jezior, okolice miejscowości Mikołajki. Wiadomo, że w krajach jeśli chodzi o żeglowanie, poszukiwanie sposobów na aktywny wypoczynek, to Mikołajki nie
Czy nagranie? Uśmiechnąć się. O. Chyba coś się dzieje. Chyba będzie Monika kąpana. Na trzy. Raz, dwa, trzy. Uno, dos, tres, cuatro. Jest!
Lepiej, żebyś został sam, kiedy się uda. Jeszcze przyjdzie
Klub! Mokra Włoszka!
Przecież to nie twoja wina. Nie wiesz, jak to
U ciebie też?
No.
Zajebiście jest tutaj, prawda? Monika!
Parę nocy, trochę wina, to za mało, by cię mieć.
Uśmiech do kamery.
Mnie nie oszukasz, przecież to nie pierwszy raz. Nie próbuj mnie szukać, lepiej, żebyś został sam, kiedy się uda. Jeszcze przyjdzie na nas czas, wierność jest nudna, a tego nie chce przyznać żadne z nas. Tyle kobiet wokół ciebie czeka tylko na skinienie. Nie odmówisz, choćbyś chciał. Tylko nie mów, że się zmieni.